E, Dzień dobry. Ja w takiej sprawie chciałabym wiedzieć, czy to prawda, że plemniki z pochwy można wypłukać, Ym, bo koleżanka mówiła mi, że to zrobić najlepiej za pomocą wody, a jeszcze lepiej za pomocą Coca-Coli.
Je t'aime au passé, je t'aime au présent, je t'aime.
Od trzech miesięcy moja dziewczyna nie ma miesiączki. Trochę się martwię, ale uprawialiśmy seks tylko podczas okresu.
Je sème l'amour, j'en récolte tous les jours.
Robiliśmy to przez bieliznę. Czy mogę być w ciąży?
Si tu m'appelles, j'accours sans détour. La première fois que je t'ai rencontré,
Czy jeżeli będę się często masturbował, to czy urośnie mi penis? Bo powiem szczerze, widzę już rezultaty.
je t'aime au passé, je t'aime au présent, je t'aime au futur, je t'aime à tous les temps.
Poznałam ostatnio chłopaka i jest strasznie fajny, tylko jest wysoki. Ja słyszałam, że faceci, którzy są wysocy, mają małego. To nie wiem, co z tym zrobić.
Par toutes les saisons, nous nous amusons. Je t'aime au passé, je t'aime au présent, je t'aime au futur.